Antybiotyk powoli się kończy. Chęci do działania wracają. Uj, że spuściłem w sobie bombę atomową i rozjebałem wszystko. Rzadko to bardzo robię, ale dwa razy niedoleczone badziewie wróciło potężną siłą i musiałem to już mocniej zatrzymać. I cieszę się, że medycyna poszła tak, że takie coś jest dostępne. A że tego nie nadużywam, no to przeżyję. Już mnie rwie, żeby wrócić do roboty. Tylko moim zawsze problemem było takie, że za dużo bym chciał. Jak już mi się chce sprzątać w domu i to wszystko, i ćwiczyć i ten, to tylko się już hamuję, bo <coughs> jeszcze ten kaszel i wydzielina jest. A mam L4, to trzeba to dobić do końca i wrócić silniejszym i znowu się rozwijać. Staram się widzieć wszystko w pozytywnych barwach, dlatego też leczenie się i L4 to jest piękny czas na refleksję i zastanowienie się nad wszystkim i obranie nowych kursów, celów, poprawienia czegoś, czego robiliście źle czy dobrze. Ja miałem taką dygresję, bo w międzyczasie jak chorowałem, musiałem dwa razy odmówić pewne rzeczy, które wróciły z przeszłości, a mianowicie kolejna osoba chciałaby treningi i niezmiernie się cieszę, bo jak się doprowadzę do końca, to chętnie choćby, wiecie, uwielbiam ten wstępny, taką rozmowę, poznanie się z człowiekiem i jego cele, marzenia i osiągnięcia i właśnie jak ktoś już ma tą wiedzę, to w bardzo krótki sposób może powiedzieć, na czym to polega, czym to się je i jak można sobie pomóc, czy osiągnąć właśnie jakieś tam predyspozycje. A drugie, odezwała się zajebisty gościu, który z pana Pawła pozdrawiam zawsze i jego syna. To jest niesamowita przygoda życiowa była, która zaczęła się od tego, że już w pewnym momencie umiałem sobie fajne filmiki kręcić i tak im się spodobał z wykonanej pracy, co robili u mnie, nakręcony filmik, że zaproponowali mi lata temu współpracę i kupiłem to chyba mi się, jak tak dobrze próbowałem sobie przypomnieć, to wtedy był chyba mój pierwszy dron DJI Mavic 4. To była kurde inwestycja. Pamiętam, jak byłem obsrany, że weszłem dość mocno z buta i z taki sprzęt i czy to nie rozjebie i czy to nie będzie błąd i w ogóle. I po latach powiem, że nie, bardzo się cieszę, tylko tęskno mi było, że wyleciałem z tego konia. Tak jakbyście jeździli autem i przestaliście jeździć, a jakieś już mieliście doświadczenie i, że tak powiem, nabyte umiejętności. I w głębi duszy wiedziałem, że tam wrócę do tego, że to nie jest warte tak pozostawienia, no chyba że wiecie, jak macie szereg wachlarz zainteresowań i rozwoju, to nieraz bywa tak, że wszystkiego nie możecie robić, ale wiedziałem, że kiedyś wrócę i omówię tą sytuację, jak to wyglądało u mnie z dronami.
Phantom 4, chyba nawet to był Pro. Kurde, no tego drona najlepiej wspominam. Kierowanie nim zajebiste, możecie sobie zobaczyć, mam też starsze filmy na unboxing, patrzyłem teraz, odbywał się 6 lat temu. I dla mnie to był majstersztyk. W ogóle byłem w szoku, jak to potrafiło działać i chodzić, że wiecie, że powroty mogło śledzić. Sam wracał do domu, jak zgubił sygnał, no to było, ta technologia mnie przerosła i ta jakość, to wszystko, wiecie, ten inny świat perspektywy od góry filmowania, to było coś pięknego. I wiecie, tu co wam dam przykład, każdy z nas może mieć rower, każdy z nas może mieć telefon, komputer i inne rzeczy, ręce, nogi, ale każdy z nas może inaczej coś zastosowywać, lepiej coś robić, gorzej i to już od nas zależy, od naszych predyspozycji, od tego, jak coś wykorzystamy, a wachlarz tego był dość spoko i dlatego nie żałuję, bo skończył on niestety na kraksie ostatecznej, on miał dużo przygód, wiadomo, też się na nim uczyłem, ale w miarę dość dobry byłem, że tak nic nie rozwaliłem, bo ostateczna kraksa to była taka, że kupiłem już części, bo zaczęło mi coś silnik jeden rwać, że mi te zaczepy się tegował i on miał iść do serwisu, ale na ileś wytrzymywał na takim chińskim zaczepie, gdzie sobie kupiłem tańsze te części. Tylko miałem przerwę, on leżał i był chyba ostatni zaczep, miałem to wymienić i zapomniałem. I to właśnie moja wina. I byli u mnie goście, chciałem im chwilę tylko pokazać przelot, ten. Ja nie wiem, kurna, czy to była moja wina, czy nie zauważyłem. Chyba, kurde, nie odpiąłem, nie sprawdziłem, no ale on był na jednym zaczepie. I to był krótki przelot nad polem i się to urwało i skończył marnie. No własna głupota, płacimy za to. Tylko dlaczego nie żałuję, bo on miał wszelakiego różnego rodzaju, że tak powiem, wzięcie, bo kręcił nie jeden dom, nie jedno panele fotowoltaiczne dla paru firm, czy domy ludziom, pamiętam z pracy chcieli mieć swój dom nagrany z góry, czy zdjęcia. No, miał zastosowanie i bardzo dobrze się sprawdził. Mecze piłkarskie, kurczę, szkoda, że to nie wypaliło, że on był tak głośny i akurat tego się nie dało bardziej rozwinąć. Ale wszystko zobaczymy przed nami jeszcze. Pamiętam, jak też lata temu byłem z kolegami na wycieczce w Lwowie i wtedy byłem nieświadomy jeszcze, jak celnicy się ten pytali, ile ma on mało dźwigu i w ogóle, i wtedy doszło do mnie, że dużo ludzi te drony to może wykorzystywać w innych środkach na przetransportowanie czegoś. Jak teraz byłem też w pracy kolejnych, to też wiecie, te drony też mają zastosowanie militarne i w ogóle, no kurde, powiem wam, że właśnie to zastosowanie jest mega i przyszłość zależy Bardzo dużo od tego, od rozwoju tego czegoś. Jakby to się rozwijało jak procesory i załóżmy na przykład baterie diamentowe, które zapowiadają, że mają na lata służyć i pojemność być ogromna i w ogóle, że to będzie mega przeskok, to wyobraźmy sobie takie drony, które będą dostarczały do domu paczki. A teraz to jest tak zintegrowane, że nawet właśnie te loty można projektować i mamy satelity, że moim zdaniem właśnie tylko jak to będzie dostępne, że ten dron będzie mógł dłużej być w powietrzu, to kurczę, kurierzy będą już zastąpieni, będziemy mieli szybsze jeszcze paczki do domu dostarczone. Nawet, nie wiem, każdy będzie mógł mieć w domu, żeby coś, cokolwiek dostarczyć, albo nawet jakieś drobne zakupy ze sklepu. Kurczę, to będzie moim zdaniem mega rozwój. Ciekawe, jak będzie to rozwiązać, to widzę przyszłościowo, jak nawet na blokach ludzie mają takie jakieś lotniska, tylko masz sygnał, że masz tam wyjść albo coś takiego i ci przyjeżdża pizza czy cokolwiek innego. Nie wiem, jak myślicie, bo dla mnie taka wizja byłaby osiągalna, wszystko zależy od tych baterii i dalszego zastosowania, bo wojsko już ma takie drony, że słyszałem na Ukrainie do iluś tam kilometrów już sobie latają i to wszystko funkcjonuje. Niedawno też oglądałem filmik na ASG, jak gościu z drona podpiął se tam pistolet elektryczny i latał i taką miał celność, nie dość, że patrzył w teren, gdzie są przeciwnicy, to jak ich namierzył, to właśnie tym dronem leciał i odstrzeliwał ich właśnie tą bronią. No mega to jest. Wiadomo, można to też patrzeć z różnej strony, bo są ludzie sceptycy, którzy się czegoś obawiają, czyli na przykład możesz stracić pracę jako kurier albo zginąć z takiego drona. Wszystko ma zawsze plusy i minusy, czego też zawsze to widzę i dostrzegam. I u mnie to był Phantom 4, a kolega, pamiętam, w Anglii właśnie mnie zaraził. Nie wiem, czy miał jedynkę, trójkę, <laughs> ale ta firma to jest chińska, od 2006 założona. I to jest mega szacun, co oni zrobili, bo moim zdaniem te drony na rynku są najbardziej znane i takie, można powiedzieć, niezawodne i dobrze funkcjonujące. Ale wracając, miałem w międzyczasie też Mavica pierwszego i szacunek za mało, że był mały i w ogóle, tylko miałem jakiegoś problematycznego i nie wiem, zasięg mi szybko tracił. Nie spełniał tych celów, do czego go chciałem zastosowywać, to go sprzedałem. I teraz nagram sobie też może unboxing właśnie, do jakiego drona wracam, jakie przeanalizowałem, bo ten rynek macie dość spory. Chodzi DJI, jeszcze są inne firmy.
I kurczę, czy będę zadowolony, czy nie, po tych wszystkich recenzjach. Najbardziej w Phantomie było to, że to było duże, toporne. Pamiętam, jak kręciłem teledysk w górach w zimę, ten cały sprzęt, to wszystko targać, to było wspomnienie. <coughs> I ten Mavic już był mały, a później wszedł Mini. Długo chciałem, ale nigdy nie odważyłem się go kupić. I zdradzę właśnie rąbka, że teraz już ma on czwartą odsłonę i po tym, co widziałem te recenzje i co on potrafi i jak to działa i że to jest już taki dron nisko, że tak powiem, gramowy, że możecie nawet w mieście nim latać i zasięg się poprawił, to myślę sobie, może to właśnie będzie teraz to, z czego będę zadowolony i bym tego nie zwrócił. A wy latacie dronami, jakie macie